Czemu ludzie tu są, którzy są niepołączeni w ogóle? Kurwa, walenie konia. Czarny ekran. Czarny ekran. Czarny ekran. Czarny ekran. Siema, siema.
Nitro!
W końcu ktoś.
Nie wierzę! Nitro, nie wierzę!
Siema, siema.
Nitro.
Pan Killerek elo, kiedy zrobisz bety 3
Nitro, nie wierzę.
Co tam, co tam?
złotych?
Opowiadaj. Czemu ty masz maty akustyczne w pokoju?
Bardzo dobrze. No bo tak o.
No ale to jest zazwyczaj po to, żeby ci się dźwięk nie odbijał w mikrofonie.
No po pierwsze, po drugie, żeby mieć wyciszenie w pokoju. Mogę zrobić snapa?
No możesz, możesz, możesz.
Zdjęcie? Boże, Nitro, ja nie wiem, jak ja cię spotkałem.
No normalnie wchodzisz na Ome TV i robisz skip, skip, skip i nagle siema.
Czekaj jeszcze raz. Ja pierdzielę, ja nie wierzę w to.
Opowiadaj, co tam u ciebie.
No bardzo dobrze. Pompa Team, właśnie koszuleczkę chcę kupić. Ale właśnie pozdrów Sanderkę.
A pozdrowie, pozdrowie tutaj. Sanderka zresztą ogląda to na pewnie, bo ona jest moją fanką.
To pozdrawiam Sanderkę.
Ona jest moją fanką i ogląda.
A ty masz serio synka?
A mam, mam, mam.
No to bardzo dobrze. Nelika też pozdrów.
Pozdrowie, pozdrowie Nelika również.
No jak tam Nitruś? Oglądam każdego live'a, ale się nie udzielam na czacie, oglądam tylko.
Dlaczego nie się nie udzielasz?
No bo ja gram w gry na przykład w GTA i oglądam ciebie.
Mikul Nitro to ogólnie quality STRAMY robi.
Na drugim ekranie.
A, dwa ekrany, to widzę, że tutaj na bogato się bawisz.
Dawaj Nitrus, zarzuć jakaś rozmowę telefoniczna. Pozdrawiam serdecznie, zawsze mili i uśmiechnięty Mikul 3 złotych.
No widzę, patrz tutaj. Drugi ekran. Tutaj mamy komputer. Tu.
Kurde, fajny sprzęt ci mama kupiła.
A to tatuś ma.
A, to tatuś, tatuś. Tatuś też gra?
A tatuś nie gra.
A to
Ale ja zbieram na sprzęt, wydawałem wszystko i sprzęt kosztuje w ogóle 20 tysięcy.
na sprzęt, tak?
Tak, wydałem.
Kurde, to fajne kieszonkowe musisz dostawać.
Dostawałem. Już nie dostaję.
iPhone'ik jest, sprzęt za 20 koła, no, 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 powodzi się w tej Polsce.
Powodzi, powodzi.
A potem
Lustrzaneczka, lustrzaneczka.
lustrzaneczka, widzę ten.
He. Zrobię zdjęcie ci nawet lustrzaneczką.
No, no, bardzo, bardzo mądre.
Pa. Tak, flash.
No właśnie tak, odbiło się na pewno.
Ale nie, ale widać ciebie.
Dobrze, no to najważniejsze. Najważniejsze, powodzi się, powodzi się.
Tak, tutaj bardzo się powodzi.
O, jeszcze tablecik, no, no, no i
Ale Suprema to już nie mam, nie mam.
no bo na sprzęt wszystko wydałeś.
No, ale chcę kupić. Ja mam na razie takie biedne Hilfiger i tak dalej.
No rzeczywiście, bardzo biedne.
No ale to co, Easy, easy mam, easy mam.
Tu powodzi ci się, powodzi ci się.
Powodzi mi się.
Powodzi ci się.
Co tam za czapeczka?
Scrollu 1337 a będzie GTA 5 i zapis live 3
A, czy to jest Gucci? Nie, Jordanik
Będzie scroll.
złote.
widzę.
No nic, to cieszę się, że cię spotkałem. Cieszę się, że się w życiu.
Ja się bardzo cieszę.
Cieszę się, że się w życiu powodzi.
Nie, ja nie, w to dalej nie wierzę, że ciebie spotkałem.
No a dalej nie wierzę, że ciebie spotkałem. Trzymaj się, mordo, i widzimy się.
Nitruś, papa, papatki.
Damianek pozdro od Damianka, Dawidka, Krystianka i Kacperka DD 10 zł.
Siema, siema. Dzięki, dzięki.